No nie, taki pióropusz, kurde, sexy.
Ale Zdzisiek jest na plakacie, uroczo.
O, murek zaczęłam stawiać. To był jeszcze czas, kiedy stawiałam murki. Ej, mi nie, mi nie działa te, to, to na skrzynki.
E, ten murek to ja stawiałam.
Ty stawiałaś?
<laughs> Tak. Ty u siebie stawiałaś murek.
Nieważne.
Ale stawiałam murek.
Myślałam, że ty też. O, ale ja na pewno postawiłam gnomy.
Dzień dobry.
Elo.
A tak, gnom.
O Boże, to są skrzynki podpisane, wow.
Ej, ale ja mam ten sam mod i on mi nie działa.
Bo ty, ty wyglądasz, cały czerwony.
O! Masz to zdrówko dla postaci, tylko ono jest inaczej zapisane niż masz innego moda.
Mam jeszcze halloweenowy ten.
A gdzie, jak jest dru... A, dobra. Głodna jest. Dlaczego ja nie wiem, że jestem głodna?
O Jezus, tak się stakuje więcej niż czterdzieści, co jest?
Mam taki mod.
A, się nie spodziewałam.
O, drewno można zestakować do czterdziestu. Cool.
Mm, jest to jakieś mięsko?
Ej, Katsu, ty tu grałaś bez nas?
Nie, nie grałam bez was.
Pardon.
Bo ja tak po...
Ej, pamiętacie, ostatnio mi się spaliły garnki. Potrzebna, trzeba jest zrobić jeszcze jeden, bo jest za mały jeden.
O Jezu, czy to w końcu save, na którym będę miała sprototypowany garnek? <laughs>
Możliw.
Boże, czemu w tych skrzynkach jest taki burdel?
Nie, nie wiem, taki był.
Jak mnie to boli, ała.
Możesz sobie segregować, jeśli chcesz.
Ej, ja się odzwyczaiłam, bo ze skrzynki do skrzynki to jest tak dużo roboty, a tam normalnie jest hicior.
Je. To prawda.
W tym, z tym.
Czy któraś dobra duszyczka chce mi poratować jedzeniem?
O, oj.
Yy, mam dwie jagody.
Tutaj w lodówce nic nie ma, zobacz.
Jezu, Gloomer, suń się.
Tu się mięso ususzyło.
Ciemno.
Zapierdalam.
Czego?
Glum, glum!
A, ratunku!
Suń dupę!
Czekaj, przesunę go.
<laughs> Chłopco wlazł w ognisko. Dobry jest.
Dawaj dupę. O, jest. Posunęłam gluma.
O Boże.
Pinguiny.
Jakie sobie lodowisko zrobiły zasrance.
O, tu jest garnek. I zgniła ryba.
A jest książka Puławska?
Nie, jest zgniła ryba.
O, zgniliznę masz, patrz.
O, królowa, Sashi pają.
No to nie jest taka z... Mmm. Ej, czekaj tak.
Nasza przepsiła, no.
O nie! Szerszynie!
Dwa miotki jej pod, podpierdoliłam.
No i cool. Już.
Biegnij przed nimi prosto, to one się odjebią.
Czemu tu jest koło z grzybów?
Nie wiem, parę razy takie o, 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 znajdźki, znajdźki.
O, matka, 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 matka.
Jak się te macki bije?
Ciężko.
<laughs> Ciężko.
Odchodzisz, jak ona paca i jak się tak wyprostowuje, to ją bijesz.
A dobra.
Dobra. Wy tam? No dobra.
Kamień mi się...
Ja nie wzięłam żadnego żarcia na drogę.
Nie, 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 ja tylko kawałek.
Okej.
Yy, mam dwa kwiatki, zgniliznę i dwa miody.
Wow. Potężnie.
To wszystko, co można zjeść. Ej, patrzcie, ile tu jest dropów z pająków.
No tak.
Wiem właśnie, tu idę, tylko matka się tu wyłania.
Biu, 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 biu.
Biu.
Ui.
Ła, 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 ła. <laughs>
Ujłałała. Aż dwie mace.
Mam jajeczka.
Dobra, coś wygląda. Zaraz będzie noc, wiecie?
Pająków?
Shinpi.
Hmm?
Ty masz pajęczyny?
Tak, chodź tu.
Oj, p, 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 p. Prosto w macę.
Tak, ja wiem, cudowne są.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Jestem, tu jestem. Gdzie tu jest żarło?
To cześć. No nie wiem, na razie nie widzę.
Oj. Panie pająku, proszę mi zostawić.
Przejdziemy się kawałeczek dookoła i zobaczymy, czy jest.
Tak, jak ja tu umrę, to będzie mój kościotrup tutaj.
Tak.
Oj tam, oj tam. Jest na sanity, masz.
Upieczony?
Tak.
Tak. Upieczony ci podniesie.
Oj.
Oj.
Cienie mnie zabił.
Oj.
Jezu, Jezu.
Ty.
Shinpi?
To!
Czy ty masz jakieś jedzonko?
No właśnie zbieram, o co?
Bo zaraz nie tylko Katsu będzie martwa.
Okej.
<laughs> Co to nie żyjemy we dwie?
Chcesz się odrodzić na tym bagnie może?
Mm, dopiero stamtąd przyszłam. No mogę, a co?
No to pójdę po ciebie.
No to idę do tamtego. Dobra, to jest git.
No nie mogę tego...
Co ja mogę wyrzucić?
Upuść to gówno. No nie!
Nie, matka! No chyba, chyba was pogięło.
<laughs> Ale wy jesteście.
Co nosisz w ręce, to wypadają. Tu, tu, tu.
Dobra.
Shinpi, ile ty masz zdrowia?
Ja?
No.
pięćdziesiąt.
To, to trochę mało, żeby zrobić wymowne serce.
Jakby ci to powiedzieć. Maxwell ogólnie ma siedemdziesiąt, więc...
O. Weź sobie tu nietoperka.
Właśnie to robię.
Tu, ale tu na górze też.
Dobra, trzeba stąd spierdolić.
Katsu, gdzie ty jesteś?
No, daleko przy bramie.
Map. Mm-mm.
Katsu, przecież ty jesteś niedaleko obozu.
Ja to jednak mam orientację w terenie, nie, nie ma co.
Nie, cześć. Wróciłam.
Cześć.
Tęskniłaś?
Bu!
Bardzo.
Chcesz mi, chcesz mi zrobić serduszko?
Przyniosłam mięsko.
A ja mam, a ja mam koszmarne paliwo.
A,
Kto chce?
Mamy przybudówkę, zaraz.
a mogę... Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Właśnie chciałam powiedzieć, czy mogę rano, żeby się potem wkinąć w przybudówkę.
Zabił.
Grubo tu się dzieje, ja nie wiem. Ja już nie żyję.
O Boże, o Boże, o Boże.
Ej, czekaj ta. Siekiera i trzeba przywołać drugiego drzewca. Tylko niech będzie dzień, please.
Ej, nie, światło, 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 światło. Uuu.
Jest jeszcze światło, ale zostaw mnie.
Ale dużo mniejsze.
Zostaw mnie. Wiem, tylko nie mogę dołożyć, jak on za mną biegnie, wiesz?
Przecież, a, nie, zostaw. Niedobry, niedobry, zły. Psik, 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 psik. A kysz.
Zły jeleń.
Idź pan. Idź w pizdu. Idź w cholerę.
Okej.
Pizdu.
Idź, zostaw.
<laughs> On se pójdzie, jak się go nie zabijesz, to będzie koczował.
Nie, on będzie koczował. No ja wiem, że niszczy, ale...
Ała. No.
I co, gdzie on jest?
Psy idą.
No tu jest, wraca.
Nie no, fajnie, jeszcze psy.
Jaki kombo się odpaliło w ogóle. Najpierw drzewiec, teraz jeleniocyklop, a jeszcze psy teraz idą, no nie wierzę.
Fajnie, nie?
No i chuj.
A ja se nie żyję.
To może on się tu bawi z psami.
<laughs> Chilleraków. Są, może się będą z nim bić.
O, są psy. Jest taka opcja, tylko trzeba się nie wpierniczyć między psa, jelenia i jeszcze te zmory, które mnie gonią, wiesz?
Rozumiem. Nie wpie- czyli tradycyjne motto: nie wpierdalaj się między wódkę a zakąskę.
Dokładnie. I spierdalaj przed siebie.
No mniej więcej.
O, nie żyje.
Tu psy, tu psy.
<laughs>
O, jaki masz krawacik elegancki.
No tak.
Nawet po śmierci.
Terere. Terere.
O, jak zabił te psy na hita, ty.
Mam.
Totalnie coś, co chciałam, nie?
On tam jeszcze urzęduje, ta, ta menda społeczna?
Pewnie tak.
No pewnie, chodź tu, tu ekran mi się trzęsie.
O, mi też. Się zatrząsł.
Ej, no żaden drzewiec nie chce wyjść, a ja ścinam i ścinam te drzewa. Aha, nie mo- nawet się nie mogę uleczyć, bo...
O kurde, jak nam porozwalał, już ma...
Nas pewnie gonisz, nie?
Nie przeżyję tego.
Albo nie.
Tyle roboty, tyle roboty, a przyszła taka menda jedna i, i wszystko zepsuła.
Żyj. Żyj to. Nie, przebudujemy sobie na lepszy ten obóz.
To prawda.
Masa, dawaj.
Ej, w sumie możemy się z nim zakumplować, może przestanie nas bić. No, jak go jebłaś, <laughs> no to no.
To chyba tak nie działa.
<laughs> To koledzy, co? Rozumiem, że się przenosimy, tak, wyprowadzamy, czy coś.
Nie, nie poddajemy się.
Ja bym wzięła ze sobą złoto, yy, jakieś deski. Węgiel na pewno, saletrę na...
Jest drzewiec, jest drzewiec! Jest drzewiec!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Tutaj, przy mnie.
Dobra, dawaj w tą stronę, no.
Zaprowadzę go do was. Drzewiec, chodź tu. No rusz dupę, ty!
Dobra, my prowadzimy w twoją stronę. Jej! Fight to. Fight, fight, fight.
Tu, tu.
Fight, fight, fight.
No.
Oni mają podobną ilość H P, więc
Tu chodź ziom, do niego.
Jeleń, halo.
Ale tępy.
Tędy. Fajto, fajto. No dobra, no, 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 no.
Dlaczego się nie biją?
Nie. Bo to jest czasami trochę ciężko ich naprowadzić na siebie, ale to nie jest niemożliwe.
Boże, jakie ślepoty, kurde.
O!
O, biją się.
Drzewiec go... Au. Jest, teraz się biją, bo przestał mnie gonić.
Nie.
Haha. Znowu do bramy muszę iść.
O, bo to, to... No bita się tam, bita.
Weź tam mi ktoś zrób komentatora sportowego.
Zamroził drzewca i zadowolony.
Tak.
Strasznie przypałowy
Drzewiec.
Drzewiec się...
ten save.
I drzew...
Jeleniocyklop ma tysiąc sześćset H P, a to jest tysiąc dziewięćset.
Drz... O.
I drze- jakby jeleniocyklop trochę wygrywa, ale...
Dobra, dawaj drzewiec. Noc jest! Gdzie jest moja pochodnia?
Fajnie. A ja nie mam materiałów na pochodnie. Wiecie co, ja tu zostanę, bo
O, wróciłaś już?
Ale ty
tak.
O.
zginęłaś przecież. No jeszcze łapa idzie, noż mnie popierdzieli.
Się kolano.
A nie, oni się już zabili. Ej, patrzcie ile mięsa!
E! Oko cyklopa, jej!
Bierzemy mięcho, to się przyda.
Ech.
No i ciebie. No i znowu ta łapa, nie, weźcie tą.
Dobra, chuj. Jej. Czy to jest drzewiec? To jest drzewiec!
Nie chcę tu ktoś do mnie przyjść z pochodnią.
O! <laughs>